Goniądz ryneczek. To jest droga na wschód od Goniądza. Tu jest rzeka Narew. A, słuszna uwaga, Biebrza. To jest rzeka Biebrza. To rowerek Kloszarda. A tam jest... Tam jest Goniądz. O tam. To jest rzeka. Biebrza się nazywa. Nie mylić z Narwią, jak na poprzednim wejściu. Chyba jesteśmy na wysokości Brodu. Tam jest Green Velo, chłopaki pojechali. A my się opalamy, pla plażing, ale bez łomżingu. To co, spróbujemy się przeprawić dla zabawy? No to już ujęcie z koryta. Dolistowo. Tam pojedziemy. Tutaj jest też Podlaski Szlak Bociani. Tutaj jakaś mocna ekipa przy straży pożarnej. A tu chyba straż sama. A tu loża szyderców. Dolistowo. Most. Spływ. Biebrza. Drewniany most. Są takie. Rowerzyści. I tam dalej też jest rzeka. Tam pojedziemy i się tutaj przeprawiamy na północ, w kierunku na północ. Minęliśmy Dolistowo, jedziemy wzdłuż rzeki Biebrzy. No, highway jest super, szutrówka, piękne dźwięki, dobra, ubita, twarda, moim zdaniem sztuka nówka.
No jedzie się bajecznie. Bajka. Śluza Dębowo. Jechaliśmy tą drogą wzdłuż rzeki. A to oznacza, że pokonaliśmy, przeprawiliśmy się przez Biebrzę z południowego brzegu na północny. Jechaliśmy drogą szutrową głównie. Całkiem przyzwoitą, na pewno nie kopną. Było trochę kamyków, trochę trzęsło. Lekka tarka, dało się trochę ominąć. Więc no, może nie było mega komfortowego asfaltowo, ale da się. Zmęczony turysta zjada schabowego. Tutaj jakiś kabosz. Rzeka bodajże Narta. A jesteśmy w Starym Młynie. Rowerki tutaj. Tam droga na Augustów. No i przejechaliśmy dosyć piaskowy, taki kopny odcinek z Białobrzegów w kierunku wschodnim. Na południe od jeziora Sajno jesteśmy. To jest jezioro Sajno. Tutaj mamy mor i las. Las jest o tyle fajny, że mamy klimę. No ale mimo wszystko kopiemy się tutaj w piasku.
Jestem na jeziorze Studzienicznym. Tam jest statek żeglugi. Przypłynął do kapliczki. Tutaj jest kapliczka schowana w drzewach. Tu jest reszta jeziora. Tam jest motorówka, która mnie zostawiła w tyle. A ja spróbuję popłynąć na tamtą wyspę i zrobić kółko wokół. No i na kolację. Bardzo fajny dzionek. Przejechaliśmy dzisiaj na lajcie sześćdziesiąt pięć kilometrów, więc to nie setka, więc obijanie się. No trochę było kopania, ale niewiele. Bardzo fajna jazda, super pogoda, nie za gorąco. Tutaj odpłynąłem kawałek dalej, widok na jeziorko, tutaj wysepka, a tam będzie śluza. Może też tam się wyrobię, popłynę. Wyspa jeszcze bliżej z widokiem na Perkoza, mewę, śluzę, jeziorko i inne ptaszory. Udało mi się okrążyć jezioro. Widać brzeg, całkiem wysoki. No i wszędzie domki. Tam jakaś motoróweczka. Żagielków nie widać, no bo i cisza jest. I tak płynę dalej ku słoneczku, w kierunku śluzy. Jest pięknie. Tylko jakieś hałasy silniczka psują tą ciszę. Tutaj jestem przy śluzie. Facet wędkuje, to nie będę wpływał, ktoś grilluje. Tam powystawiały tyłki piękności, to znaczy łabędzie. O, właśnie, tak wystawiają tyłki. Kobieta czyta. Słonko zbliża się ku zachodowi. Trochę ludzi płynie. Chill out. Chill oucik. O, tam reszta jeziorka.
Zaczynam słyszeć dźwięk żeglugi bałtyckiej, to będę musiał trochę się ogarnąć, uważać na falę. A tu jeszcze raz jeziorko. Wysepka, którą ominąłem, i na lewo od niej jest śluza studzieniczna. No i właśnie, właśnie przede mną żegluga. Żyła, będzie wypływała łódź motorowa, trochę bliżej brzegu. Śluzować się nie będziemy. O, za pół godziny trzeba będzie być gdzieś w naszej przystani, bo to już i pora taka, że słońce się kończy. Panie kierowniku, gdzie płyniemy?